Siemanko. Mam zrobiony narożnik, mam zrobione wnęki. Czekam, aż wyschnie gładź. Mam też zrobiony dół, górę, ponieważ u góry było odcinanie kolorów, na ścianie był pasek białego, później była przyklejona taśma i dopiero malowana część zielona, no to tam był taki uskok swego rodzaju. Teraz całość będzie psiknięta na biało, bez y, żadnych kolorów, dlatego te miejsca mm, przeszlifuję, zagruntuję, dopiero będę malował, <clears throat> żeby się właśnie ten pasek nie odznaczał. U dołu muszę jeszcze raz y, przylepić, y, przylepić, y, zaciągnąć gładzią, bo tam y, to jest jedna warstwa i wiem, że ona nie wystarczy, muszę naciągnąć grubiej na drugi raz. W narożniku jeszcze mam w ogóle nieobrobione, wczoraj zalepiłem tynkiem <clears throat> styropian na wielkość kratki rewizyjnej, drzwiczek rewizyjnych. Teraz go wydłubię i zagładzę to wokół. Sam narożnik był zaciągany dwa razy szarym gipsem z Doliny Nidy, a dopiero później na trzecią warstwę gładzią. Wnęki mam zrobione na raz gładzią, zaraz sobie je przelecę jeszcze raz gładzią. Nie wiem, czy tą wnękę grzejnikową jeszcze raz nie przeciągnę. No, muszę się tutaj pobawić trochę. <clears throat> W tym miejscu był jakiś, no widać zresztą, jeszcze nie wyschło, jakiś dołek, no to podlepiłem to sam gładzią. Co, tyle. Ja jestem prawie przygotowany do, do szlifu. Te parę miejsc, które tutaj jeszcze naciągnę, to jest chwila, moment, jakieś, ja wiem, piętnaście dwadzieścia minut. Natomiast będzie mi to musiało wszystko wyschnąć. Widać, w którym miejscu było grubiej. I to wszystko będzie musiało podosychać do szlifowania.
W następnej kolejności <clears throat> dzisiaj może mi się uda wyszlifować tutaj górę. W tym jednym miejscu jest tylko trochę niedoschnięte, reszta jest suche. Tą ścianę chciałbym tutaj już przeszlifować, no oprócz dołu, bo dół będę jeszcze raz zaciągał, ale przeszlifować, zagruntować tą górę i polecę sobie tutaj chociaż tą część tak do tego miejsca szpachlowanego z wałka na biało, bo w tym miejscu będę montował kątowniczki stalowe do szafy, do regału. <clears throat> Chciałbym to zrobić teraz, w sensie pomalować tą ścianę, żeby dopiero kręcić te kątowniki. Jeżeli uświnię ścianę przy montażu, no to te miejsca tylko podmaluję, a już tak jakby całość, no ten podkład za będę miał przygotowany. Także tak, coś tam się dzieje. Mniej roboty, więcej czekania, ale trzeba zrobić. Dobra, na razie, cześć. Siemanko. Mam, powiedzmy, że zrobione mm, gładzie, zaprawki, wszystko co trzeba było uzupełnić, to powiedzmy, że mam przyszykowane. Dół robiłem dwa razy gładzią, teraz zaciągnąłem drugi raz. Takie jakieś miejsca, wnęki też robione są samą gładzią na dwa razy, wnęki okienne. Natomiast wnęki za grzejnikami były zaciągane dwa razy gipsem pod spód i raz gładzią na wierzch. Tutaj jeszcze jakiś plac zobaczyłem, że tam jakieś bąble wyskoczyły. Tak samo tutaj jakiś fragment był taki podpadający. Sam kąt też był robiony dwa razy szarym gipsem i raz gładzią. Te same miejsca, gdzie są teraz trochę ciemniejsze, no to naciągnąłem jeszcze raz gładzią, bo też jakieś bąble tam wyskoczyły. Tam jest bardzo grubo.
Teraz czekam, aż to wszystko powysycha. Tutaj u góry były, e, było odcinanie kolorów, był wąski pasek białego na ścianie. E, teraz wszystko będzie pryśnięte na jeden kolor, na biało. Dlatego, żeby nie było tam takiego uskoku, no to uzupełniłem też gładzią. E, przeszlifuję sobie tą gładź i samą tą ścianę pomaluję z wałka. Nawet dzisiaj chyba przeszlifuję górę, zagruntuję górę i tą ścianę do miejsca gładzi sobie pomaluję wałkiem na biało, bo na tej całej ścianie będzie regał i przy montażu, jeżeli coś uszkodzę, coś pobrudzę, no to tylko miejsce zaprawek będzie, będą do wyszpachlowania. Regał jest w kolorze czarnym, same kątowniki i tak raczej zostanie. Później do malowania całościowego natryskiem będzie to zabezpieczone, żeby nie pobrudzić. A mówię, jeżeli coś uszkodzę, coś pobrudzę przy montażu kątowników, bo też tutaj na miejscu będę spawał ten regał, chwytał, spawał to za dużo powiedziane, chwytał po narożnikach. Jeżeli coś tam się okopci, no to na miejscu będzie tylko te miejsca, te punkty do podmalowania, czy tam do przeszpachlowania. A już całość będę miał plecy pomalowane na biało. To nie tyle ważne jak reszta pomieszczenia, bo to będzie za drzwiami suwnymi w szafie typu komandor. Tutaj musi mi teraz wszystko ładnie powysychać, żeby móc szlifować. Także tak, coś się dzieje. Więcej mm, czekania niż roboty na dobrą sprawę. Także tak, widzimy się w następnym wejściu. Na razie, cześć.